Ja bardzo bym chciała, żeby to wszystko wróciło do normy, żeby nie było ograniczeń do 150 osób.
Jak ty sobie radzisz bez koncertów? No bo tak naprawdę to przecież właśnie one były twoim głównym źródłem utrzymania.
Tak, wiesz co, bardzo ciężko jest, nie ukrywam, że nasza, że tak powiem, praca i zarobki finansowe zostały wstrzymane od marca, więc gdzieniegdzie gdzieś tam można wystąpić, aczkolwiek ja po prostu jeszcze tego nie zrobiłam, bo czekam na takie całkowicie odmrożenie naszej branży artystycznej i mam nadzieję, że w przyszłym roku już po prostu to się stanie, bo ja już naprawdę wariuję, to można rzeczywiście zgłupieć. I jak ktoś tak żyje sceną, fanami, publicznością, to te koncerty naprawdę są bardzo ważne dla artysty. Ja bardzo bym chciała, żeby to wszystko wróciło do normy, żeby nie było ograniczeń do 150 osób, tylko naprawdę, żeby mogły przyjść, żeby mogli przyjść wszyscy i to jest naprawdę, to wtedy ma sens. Wiadomo, że czasem są sytuacje, że się śpiewa dla jednej osoby, czy dla 10, czy dla 10 tysięcy, nie ma to znaczenia, ale jednak jak jest ta publika i daje ci takie wsparcie, śpiewają twoje piosenki i to jest po prostu coś pięknego, więc ten czas zamroziłam i postawiłam sobie na pracę, że w tym momencie po prostu pracuję. Cieszę się, że już mogę normalnie wejść do studia nagraniowego, bo też były takie chwile, że byłam zamknięta w domu, tak naprawdę śpiewało się w domu. A śpiewało się w domu, a teraz już po prostu można normalnie pracować w studio, więc teraz poświęciłam się całkowicie pracy, aby w marcu pojawiła się moja płyta.
A odczułaś to finansowo, ten brak koncertów?
Bardzo. Finansowo, tak jak mówię, no od marca nie zarobiliśmy, większość artystów nie zarobiła ani złotówki. Ja jestem no niestety w tej po prostu grupie, więc tutaj liczę też, mogę liczyć na wsparcie mojej całej rodziny, wiadomo, ale po prostu no jednak te koncerty, no ja nie funkcjonuję bez nich, one są bardzo potrzebne, więc bardzo czekam na to, aż będziemy wszyscy gotowi, będziemy mogli śpiewać i grać.
Kochani, jeżeli chcecie być na bieżąco w świecie show biznesu, mody i plotek, to koniecznie subskrybujcie nasz kanał.